Siemanko wszystkim, dzisiaj pokażę wam Grand Theft Auto pięć, jak już każdym znana jest ta seria G T A. Yy, miałem już dawniej zakupioną grę na konsolę P S trzy, ale jakoś nie miałem okazji robić unboxingu, bo nie ch-, nie miałem ochoty. No ale już dziś wam pokażę moją grę. Yy, czekajcie, yy, tak. W pudełku mamy, y, płytę z jakąś ład-, taką ładną panią, która sobie robi zdjęcie na plaży. I mamy jeszcze, y, mapę. Oprócz mapy, pod mapą mamy jeszcze, y, instrukcja do gry G T A pięć. No i mamy dodatek sterowiec Atomic. Yy, czekajcie chwilę, tak, zrobię tak, żeby zakryć kozik. Okej. Tu mamy sterowiec, tu wszystko mamy, poleć sterowcem Atomic, bla bla bla. Yy, no i to samo poleć sterowcem Atomic i zdjęcie Atomika i pięknego Los Santos. No dobra, no to to już mamy, odłóżmy sobie tutaj tak na bok, żeby było widać. Ym, mapy nie rozłożę, bo ona jest zbyt duża, no chyba zaraz się postaram. Yy, to tak, tu mamy, z tyłu pudełka mamy ma trójkę bohaterów i to jest chyba Banshee albo Rapid G T, który jest ścigany przez Buzzarda. Mamy oczywiście ograniczenie wiekowe, yy, różne tam pokazane ikonki, jakie to ma ta gra, czyli te przemoc, wulgaryzm online, no i ilu graczy może grać. No i to tak. Dobra, to to jest to jest na tyle. Yy, postaram się rozłożyć tą mapę, więc zobaczymy się za chwilę. Yy, mapę rozłożyłem na podłodze, bo nie miałem miejsca na, yy, na stole. Mam zbyt mały stół. No i tak. Przybliżmy sobie trochę i tak. Mamy yy, Los Santos. Mamy linie kolejowe i tramwaju. Mamy jaka jest policja w mieście, a jaka na Blaine County. Mamy te różne tereny górskie. Same hrabstwo Blaine County to jest tutaj i chyba tutaj też, nie jestem pewien. Tu mamy bazę wojskową. No i tu mamy legendę mapy. Proszę, odtąd.
Dotąd. Yy, jak odwrócimy mapę, to już będzie tak samo przypomnę. Tu mamy w pomniejszeniu yy, Blaine Country, miejscowość Sandy Shores, nie wiem, jak to się mówi, mm, ale miejscowość tam, gdzie Trevor mieszka, dokładnie chyba tutaj gdzieś mieszka Trevor. Mm, kolejną yy, legendę mapy. No i same Los Santos. Mamy tutaj tak, yy, tu jest lotnisko Los Santos, yy, plaża Los Santos. Yy, teraz tak przybliżę, żeby było widać Grove Street, jeśli ktoś nie wie. Ale oj, nie złapię ostrości, więc nie, nie pokażę wam Grove Street, ale Grove Street jest tutaj. Nie, nie mam, nie mam ostrości, więc wam nie pokażę, nie? Ale Grove Street jest tutaj. Mamy piękny napis Vinewood. No i to y, na, o, tu mamy jeszcze Paleto, Paleto Bay, ale nie wiem, co to jest. Znaczy to jest tam jakaś miejscowość, ale nie wiem, czy to należy do Blaine Country. W każdym razie jest to taka też miejscowość w pomieszczeniu. Dobra, no to kończę. Yy, na razie i żegnam wszystkich. Jeszcze jeśli tam są jakieś różne rzeczy na stole widzieliście, no to przepraszam, ale e, tak szybko ogarnąłem, żeby zrobić yy, Blaine, yy, unboxing Grand Theft Auto pięć. Yy, na razie i może wam pokażę jakiś gameplay krótki. Nie wiem, czy dzisiaj się pojawi, czy jutro, czyli dzisiaj to jest piątek, a jak jutro to by była y, sobota. Więc na razie z tej strony w głowie tylko gry.